Ja dzisiaj nieco bardziej konkretnie będę chciał Państwu opowiedzieć o rozwiązaniu, które oferuje Commvault, rozwiązaniu o nazwie Metallic, rozwiązaniu dostępnym, uruchomionym jako usługa z chmury Azure. Więc choćby dlatego to jest znakomite miejsce, dzisiejsze otwarcie Centrum Regionalnego Przetwarzania Danych Azure w Polsce, żeby opowiedzieć Państwu o rozwiązaniu backupu z chmury. Jeżeli chodzi o wyzwania i powody, dla których zdecydowaliśmy się przenieść naszą platformę z lokalnych data center również do chmury, no to o tych powodach słyszeliśmy chwilkę temu. Więc przede wszystkim wzrost danych nie tylko w ramach lokalnych data center, ale również w ramach aplikacji, systemów, serwerów, pamięci masowych, które znajdują się w chmurze. A więc najlepiej jest chronić to wszystko, co jest w chmurze, te duże ilości danych, systemem, który również w chmurze się znajduje. Drugi powód, bardzo, bardzo szybko rosnąca ilość cyberataków, przede wszystkim typu ransomware. No i rzeczywiście my jako państwo w zasadzie frontowe, będące prawie że na wojnie z Rosją, jesteśmy jednym z pierwszych celów tego typu cyberataków dokonywanych nie tylko przez gangi ransomware, które chcą zarobić na państwa danych pieniądze, ale również na froncie, na pierwszej linii ataków po prostu państwowych hakerów prowadzących z Petersburga czy innych miast Rosji czy Białorusi ataki przeciwko naszej, naszym systemom, naszej infrastrukturze krytycznej. Trzeci powód to jest Shared Responsibility Model. To, że państwo trzymają dane w chmurze, w jakiejś aplikacji chmurowej, czy to w Azurze, czy to u innego dostawcy chmury, to nie świadczy o tym, że państwo mają również kopię bezpieczeństwa dla tych danych włączone. Muszą państwo o to sami zadbać. Mogą państwo skorzystać z natywnych narzędzi, mogą państwo skorzystać z narzędzi takich jak Metallic czy też platforma Commvault, żeby zapewnić spójność backupu dla zarówno środowisk lokalnych, jak i środowisk posadowionych w chmurze.
No i w końcu czwarty powód, no to jest coraz szybsza adopcja chmury. Jeżeli przenosimy do chmury nasze aplikacje, jeżeli korzystamy z najróżniejszych systemów w chmurze, jeżeli budujemy naszą infrastrukturę w chmurze, naturalnym jest to, że powinniśmy mieć system, który w chmurze, z chmury świadczy usługi również backupowe. I takim pierwszym systemem, z którego jestem przekonany Państwo bardzo korzystają, to jest M trzysta sześćdziesiąt pięć czy też Office trzysta sześćdziesiąt pięć, nie tylko w zakresie aplikacji biurowych, ale także coraz większym wykorzystaniu Teamsów. W Teamsach coraz więcej danych się znajduje, coraz częściej awaria Teamsów, atak hakerski, usunięcie danych przez jakiegoś złośliwego administratora, którego niestety musieliśmy zwolnić z pracy, powoduje bardzo duże przerwy w funkcjonowaniu firmy, powoduje spore problemy, więc tak jak mówił mój szanowny konkurent, trzeba pamiętać o tym, że O trzysta sześćdziesiąt pięć to też jest środowisko, które trzeba backupować, które trzeba odtwarzać, jeśli coś złego się wydarzy. Dlaczego Metallic? Z kilku powodów. Przede wszystkim Metallic to platforma Commvaulta przeniesiona do bardzo bezpiecznej, bardzo solidnej, bardzo skalowalnej platformy Microsoft Azure. Metallic to rozwiązanie, które nie tylko służy do backupu, odtwarzania środowisk chmurowych, ale również środowisk data center lokalnego. Metallic wykorzystuje odporny, bezpieczny storage, Azure Blob Storage, więc jest to repozytorium, któremu państwu, państwo mogą swobodnie zaufać. Metallic ma kilka plusów, które mogą być interesujące, które mogą przeważać nad wyborem czy to standardowego systemu backupowego Commvaulta, czy też właśnie usługi z chmury Metallic. Więc przede wszystkim szybkie uruchomienie infrastruktury backupowej. Nie muszą Państwo kupować dodatkowego sprzętu backupowego. To wszystko jest już w chmurze. Cała infrastruktura Commvaulta znajduje się już w ramach Microsoft Azure, a jest to infrastruktura, która chroni również dane lokalne. Na naszym roadmapie mamy pełne ujednolicenie tego, co jest dostępne z platformy Commvaulta w tej chwili, a jesteśmy vendorem, który dostarcza ochronę dla największej ilości aplikacji, które są na rynku i stopniowo te wszystkie aplikacje będziemy chronić również z poziomu Metallica.
Natomiast dobra informacja jest też taka, że jeżeli Państwo wahają się między wyborem platformy standardowej Commvaulta a wyborem Metallica, można poprosić o wyjątek. Możemy takie wprost niewspierane aplikacje również uruchomić w ramach usługi Metallic. Więc proszę zakładać, że w zasadzie prawie wszystko, co jest dostępne w Commvaulcie, mogą Państwo mieć dostępne w Metallicu. Mamy możliwość elastycznego wyboru miejsca przechowywania danych, o czym za chwilkę powiem więcej. Mamy możliwość z samego faktu tego, że startujemy z chmury, że uruchamiamy backup z chmury, mieć taki wbudowany w rozwiązanie air gap. Nasze środowisko lokalne, w którym, które może być przedmiotem ataku, w którym może rozprzestrzeniać się ransomware lub inny e, malware, jest w naturalny sposób oddzielone od środowiska chmurowego, więc jest to zdecydowanie większy kłopot, żeby w jakiś spójny sposób przeprowadzić szybki atak, który obejmuje oba środowiska. Państwa dane backupowe, które znajdują się od początku w chmurze, są bardziej bezpieczne niż te, które są w środowiskach lokalnego data center. Ale nie poprzestajemy na tym, zapewniamy wielopoziomową ochronę przed ransomware, kontrolę dostępu, szyfrowanie, wydajność zapewnia nam Azure. I jesteśmy też zgodni z większością, a może nawet ze wszystkimi wymaganymi regulacjami. No i co jest w tej chwili chronione Metalliciem z pudełka? Więc y, oczywiście wszelkie środowiska wirtualne, zarówno w chmurze, jak i w środowiskach lokalnych. Kubernetes we wszelkich jego odmianach, czy chmurowych, czy lokalnych. Bazy danych i aplikacje S A P HANA, e, Oracle, MariaDB i wiele, wiele innych aplikacji. Zapewniamy też ochronę backupową plików i obiektów. Zapewniamy dodatkowe rozwiązanie do archiwizacji, czyli przenoszenia danych, zarówno tych danych z lokalnego data center, jak i danych w chmurze, na tańsze przestrzenie storage'owe, na tańsze pamięci masowe, na tańsze warstwy pamięci masowej w chmurze. Zapewniamy ochronę backupową aplikacji typu Software as a Service, takich jak Salesforce, takich jak O trzysta sześćdziesiąt pięć, takich jak Microsoft Dynamics, ochronę punktów końcowych. Zapewniamy ochronę Active Directory.
jak również dodatkowe moduły do obrony przed cyberatakami, moduły cyberdywersji. Jesteśmy jedynym dostawcą backupowym, który tego typu rozwiązanie włączył w swoje portfolio i jest to również zarządzane z poziomu Metallica. Czyli nie chronimy tylko danych backupowych, nie jesteśmy tylko ostatnią linią obrony przed cyberatakiem, ale jesteśmy w stanie wykryć fakt trwającego ataku wcześniej, zanim tak naprawdę nasze dane zaczną być szyfrowane, czy też nasz system backupowy zacznie być atakowany. Dajemy klientom wybór miejsca, w którym przechowujemy dane. Możemy je przechowywać naturalnie w Azure, tak jak mówiłem, Azure Blob Storage, ale jeżeli chronimy aplikację, która znajduje się w Oracle Cloudzie, w A W S-ie, w Google Cloudzie, naturalnym jest przechowywanie kopii danych właśnie w tym środowisku, żeby uniknąć kosztów egresu, czyli wynoszenia danych poza chmurę danego producenta. Można to zrobić w Metallicu, można to zrobić w platformie Commvaulta. Metallic jest takim najbardziej naturalnym tutaj rozwiązaniem. Ale również tą kopię danych można, zwłaszcza dla środowisk lokalnego data center, przechowywać w lokalnym data center, na jakiejś pamięci masowej, którą Państwo przeznaczyli na potrzeby backupowe, zarządzać tym z poziomu Metallica, z poziomu chmury Azura, a wykonywać te kopie i szybkie odtworzenia na poziomie lokalnego data center, więc pełna elastyczność. Dostarczamy również do O trzysta sześćdziesiąt pięć moduł eDiscovery, czyli dodatkowe szybkie wyszukiwanie, indeksowanie danych, pomocny w przypadkach takich, kiedy mamy jakieś problemy z wyciekiem danych, kiedy chcemy zebrać dowody na naszych pracowników, którzy wysyłają nie te dane, co trzeba na zewnątrz, kiedy chcemy również zarządzać takimi przykrymi przypadkami, jak na przykład mobbing, czy też molestowanie seksualne, kiedy chcemy wyłączyć retencję, czyli kasowanie danych właśnie dla tego typu case'ów. Położyliśmy bardzo duży wysiłek na to, żeby zabezpieczyć środowisko Metallica przed cyberatakami. Jak Państwo wiedzą, tych cyberataków jest bardzo, bardzo dużo. Jednym z pierwszych celów hakerów, tych specjalizujących się w ransomware'ze, jest system backupowy. Nie zdarzyło się jeszcze, żeby Metallic w jakiś sposób został skompromitowany. W naturalny sposób jest ta separacja danych lokalnych, lokalnego data center od danych chmurowych. Mamy wszelkie możliwe certyfikaty bezpieczeństwa. Nasze rozwiązanie wykorzystuje rząd amerykański, więc mamy tą certyfikację FedRAMP. Naszym klientem jest na przykład Pentagon, więc to też świadczy o tym, że dane, które Państwo umieszczą w Metallicu, mogą Państwo uznać za w pełni zabezpieczone. Metallic ThreatWise to jest właśnie to unikalne rozwiązanie cyberdecepcji, czyli sieć wabików, sieć pułapek, honeypotów, bardzo szybko implementowalna, udająca systemy e, rzeczywiste, nasze aplikacje, nasze bazy danych, nasze systemy backupowe, niekoniecznie pochodzące od Commvaulta, także możemy emulować również serwery zarządzające systemami backupowymi po to, żeby hakerzy zamiast zajmować się rzeczywistymi systemami, mogli skupić się i tracić czas na próbie włamania właśnie do takiego fałszywego systemu. W tym czasie dział bezpieczeństwa, S O C, dostaje informację o tym, że trwa atak takiego czy innego typu. No i w końcu Metallic Recovery Reserve, my to nazywamy cyfrową twierdzą. Jest to miejsce, gdzie przechowujemy kopię, złotą kopię danych, kopię, która jest niezmienna, kopię, która działa troszeczkę tak jak cyfrowa twierdza. Cyfrowa twierdza, czyli jak taki średniowieczny zamek, który ma most zwodzony, który się otwiera. Dane są ściągane przez twierdzę do środka. Nie ma komunikacji typu push, czyli środowisko zewnętrzne nie wysyła danych. Te dane są, transfer jest inicjowany właśnie przez cyfrową twierdzę. I po zrobieniu transferu tych danych, które mają być naszą złotą kopią danych, most zwodzony się podnosi, środowisko jest odcinane, galwanicznie sieciowe połączenia są odcinane i dane są bezpieczne. Wielu z naszych klientów skorzystało z tej funkcjonalności, ponieważ było w stanie odtworzyć dane nawet po udanym cyberataku. Ostatnia kopia znajdująca się w chmurze Azure w ramach rozwiązania M R R, rozwiązania, które jest niedostępne również dla administratorów Azure'a. Tutaj tylko administrator Commvaulta ma do niego dostęp, więc nawet jeżeli haker przejmie konto administratora Azure'a, nic z tymi danymi nie zrobi, nie usunie ich, nie zaszyfruje, nie zniszczy. Dane są bezpieczne, dane są zdeduplikowane, więc zajmują tylko tyle miejsca, ile to jest potrzebne. Jest to rozwiązanie, które rzeczywiście uratowało wielu klientom życie, rozwiązanie wspierające zarówno systemy umieszczone w chmurze, jak i nasze systemy on-premise.
Jeżeli Państwo chcą się przyjrzeć tej technologii, zachęcamy do uruchomienia krótkiego triala, krótkiego demo, rejestracji na, sto, na stronie metallic kropka i o i w ciągu kilku, kilkunastu minut mogą Państwo zacząć testować backupy odtworzenia Państwa systemów, sprawdzić, czy to rozwiązanie będzie pasować do Państwa środowiska, do Waszych aplikacji, czy to chmurowych, czy to umieszczonych w lokalnym data center. Zapraszamy serdecznie, zapraszamy na nasze stoisko. Są jeszcze nagrody do wygrania dla tych, którzy wypełnią ankietę. Dziękuję ślicznie i pozdrawiam.